To znowu ja. No, tak jak zakładałem, z tyłu za mną, mam nadzieję, że widać, bo przez to słońce trudno mi to ocenić. Widać wyrobisko po odkrywce Lubstów. Zaraz tutaj przed tym wyrobiskiem znajduje się przeładownia węgla. Chcę powiedzieć tylko tyle, że odkrywka Lubstów, która została zbudowana na początku lat 80., zdaje się w 83, rozpoczęto eksploatację. Była najgłębszą odkrywką w Zagłębiu Konińskim, z tego względu, że na trzech poziomach znajdował się węgiel brunatny. Hałda Bylew, czyli zwałowisko zewnętrzne, na którym się znajduje, jeszcze w dalszym ciągu, ale za chwilę z niego zjadę, powstało w ten sposób, że w momencie, kiedy kopalnia rozpoczyna pracę, kopie dziurę, krótko mówiąc, to gdzieś tą ziemię trzeba przewieźć. No i tutaj już w systemie KTZ, czyli koparka, taśmociąg, zwałowarka, ziemia wykopana właśnie w tym wyrobisku, które tam może widać. Jak nie, to pokażę później jakieś zdjęcie. Było transportowane tutaj na ten teren. Żeby móc zwałować ziemię, trzeba tak samo jak w przypadku miejsc, gdzie się kopie węgiel, wykupić tereny i często zdarza się tak, że kolejna wieś zostaje wysiedlona z racji tego, że na to miejsce musi zostać wysypana ziemia, która tworzy później zwałowisko zewnętrzne. Jako ciekawostkę na koniec tylko powiem, że legenda górnicza głosi, że pod tą hałdą, na której teraz stoję, znajduje się więcej węgla niż na wszystkich odkrywkach w tej chwili czynnych. Ale o tym powiem kiedy indziej. Mam nadzieję, że będzie okazja. Na koniec chcę jeszcze tylko powiedzieć, że myślałem, że uda mi się to do relacji załączyć ten film, ale ponieważ jestem idiotą technicznym trochę, to mi się nie udało, więc dlatego musiałem nagrać to tak jak teraz i zastanowię się, co z tym dalej zrobić. Aha, jeszcze jedna rzecz. Takich pudełek, które tam, w których transportowałem kanapki, nie kupujcie, bo pękło mi właśnie. Jest chujowe. Na razie.